Usuń mi się z drogi, Amanito, tylko dlatego, że nie jesteś jednym z nich, a jesteś córką własnej matki. Nie zostałaś wgoniona do tych dołów, które wykopaliśmy niedawno. Masz immunitet, który nie pozwoli nam zagonić tam.
Całe szczęście, że jestem córką swojej matki, bo jakbym była córką twojej matki, to w tym momencie wstydziłabym się za swojego brata.
Eee, jest to siedem i siedem, więc krytyczny sukces. Plus
O, wow.
O wow!
jeden na kości e, ułatwienia, plus dwa z experience.
Wow.
Jest to czternaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście.
No to i tak jest sukces.
Czyli rzuciłeś, rzuciłeś naturalną siódemkę, tak?
<laughs> W tym
Dublet.
Tak.
systemie by...
Więc chciałbym, żebyście panowie opisali mi, jak, jak wygląda ta scena z waszej perspektywy.
Mhm.
Co robicie, żeby pomóc całej tej sytuacji? Gdzieś tam pomóc ko, ko, koe. Nie wiem, czy to się odmienia w koa.
Koa, koa, koa.
Są dwa koła. <laughs>
Wow.
Przepraszam, jest jednak trójka, bo Onyx właśnie wpada w dół i umiera.
Czy możemy tutaj trochę stresu, proszę? Taka ujemna inspiracja.
Ej, dlaczego? To było całkiem zabawne.
Wow.